Zmiana pogody będzie w niedzielę, bo od północy zacznie napływać do nas coraz chłodniejsze powietrze. Na północy kraju w niedzielę deszcz zacznie się mieszać nawet ze śniegiem, a po niedzieli będzie chłodno, mniej więcej do połowy tygodnia i wrócą nocne przymrozki. Do zobaczenia.
Ciąg dalszy nastąpi w tyłówce pogody po wiadomościach w T V P jeden i w T V P Polonia z lat dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dwadzieścia.
Na program zaprosił sponsor firma Kompo, producent podłoży do sadzenia roślin Kompozana. Sponsorem programu był producent leku Sylimarol na wątrobę i niestrawność. Sponsorem programu był promotor suplementu diety Fitolizyna Nefrocaps Forte na wsparcie prawidłowego funkcjonowania nerek.
Jeszcze dziś w Jedynce o dwudziestej trzydzieści pięć nowy program. Ośmiu wspaniałych mężczyzn podejmuje życiowe wyzwanie. O dwudziestej pierwszej trzydzieści tajemnicze zaginięcie w kolejnym odcinku serialu Archiwista, a następnie sportowa walka o wolność w filmie Ucieczka do zwycięstwa.